Właśnie zacząłem nagrywać, jakby ktoś chciał wiedzieć.
Przeciwnicy jacy?
Cześć.
Haha.
Tu Blacklaizer.
Witam, Vuhaj.
Z tej strony.
Dobra. Dzisiaj mamy <laughs> team rozpierdolu, czyli...
Wal się.
Tak.
Ta, rozpierdolą nas.
Mamy team
<laughs>
Specjalnie będę...
marzeń. 4 graczy na złocie.
A, zapomniałem coś.
Teraz będą wszyscy cicho siedzieć, nie?
A!
<laughs> Jest, to nie ja zginąłem! Nie ja zginąłem pierwszy! Spełniło się moje marzenie.
Jak ktoś go tam kilnie, o.
Słuchaj mnie.
Kto tam nie chciał pierwszy padać?
Ja.
I to już padłeś?
Nie, Daniel padł.
Nie, ja.
Ej, potrzebuję pomocy. Ej, w ogóle.
Mówiłem, że to będzie krótki filmik.
<laughs> No way, no way.
Ej, ale co wy kurwa?
Odpoczywamy, a to nie można.
Koniec. A mówiłem wziąć srebro. Nie.
Kurde, już byłem przy Danielu.
Ej, ej!
Ej no, ja naprawdę grałem w tę grę i się przechodziło do szóstej fali, no.
Ale to nie z nami.
Ze mną.
No, z Arturem i dwoma jakimiś tam.
Tak.
My dwaj jesteśmy do kitu, na to wychodzi.
Dobra.
Ale zrobiłem unika.
Koniec z żartami. Koniec, nie ma lipy.
Nie ma lipy, dokładnie.
Trzeba zapierdalać.
Lipę można zawsze kupić w sklepie. Herbatę zapomniałem.
Wykupiona cała.
O, Vuhaj po lewej.
O nie, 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 nie. Dzięki. No.
<laughs> Spoko, zawsze do usług.
Dobra, ty go bij, ja go leczę.
Nie! Ja tak nie chcę!
Dobra, cicho, ciśnij. Ej, idę po amunicję, opuszczam was.
No tak jak ja.
Dobra, nie rób tutaj zagłuszaczy jakichś, nie jesteś getem. Ej, dobra, ciśniemy, bo to jest do przejścia. Tylko ten, mobilizacja pośladów i...
Nie ma bicia Vuhaja. Kobiet się nie bije. <laughs> Ej, znowu od tyłu chyba coś leje, nie? Jeny zawsze.
Leć, śmieciu.
Bez snajperki to ja słabo. Jeny!
Dawać. O, cholera, padłem.
Nie zmieniłeś postaci, Marcin?
No ja też. Nie, nie zmieniłem.
Jeny!
Ej no.
Vuhaj!
Jaka szkoda.
Czemu?
Ej, to była ciągle pierwsza fala? Mhm.
Tak.
Tak.
Mhm. Dobrze.
Vuhaj down.
Zgadzam się.
Vuhaj down!
Tak, tak.
Dobra, już wszyscy posmakowali, jak to działa. Teraz...
To już można się przełączyć na srebro?
Nie, bo nie ma takiej zabawy. Trzeba znaleźć punkt, w którym możemy się bronić, bo ten trochę był otwarty.
No to jest beznadziejna mapa.
To nie.
Nie ma tego.
No to jest ciężka mapa.
To jest beznadziejny poziom.
Będzie fajnie.
Fajnie.
Nie, nie, to jest masakra.
O, Daniel, to żeś pojechał.
O!
No wiesz, no raz można, prawda?
<laughs>
Ja nie wiem, który byłem.
Pierwszy.
Nie oglądałem statystyk.
Brawo.
Gdzieś na końcu chyba byłeś.
Były tak żenujące, że nawet nie...
Zaczyna się przyzwyczajać do tego, że jestem trzeci albo drugi.
Marcin, kuźwa, Artur.
Vuhaj!
Vuhaj, słabo cię słychać dzisiaj.
Tak?
Mów tabem!
<laughs> Niewyraźnie dziś wyglądasz.
A teraz?
Może Rutinoscorbin.
O właśnie. Dostałeś z pół obrotu, czy co?
Nie, serio słabo? A teraz?
No, najciszej cię słyszę jakoś tak dziwnie dzisiaj.
A może dlatego, że nie wiem, mi się zjebało znowu coś.
O, lepiej, lepiej.
Teraz? Tak?
Dobrze, tak, lepiej.
No ja siebie też zaczynam słyszeć.
O, dobra, to jest co
O.
Musisz więcej łapać.
ogarniamy.
Ej, dobra, dwójkami, tak jak tu w BB?
Tak, tak.
Tak, tak, tak. Tak, dwójeczka.
GG?
No to ja idę na swoje miejsce do...
BB.
Dobra, to ja idę do Pawła.
Dawno nie grałeś, że ty o BB gadasz.
Nie, to jest moje miejsce.
Idź tam.
Idź tam.
Jest tylko mały problem, ja nie mam snajperki.
O. Dobra. Ja mam.
Ale masz Daniela.
No.
Tu masz Daniela.
O, włączę se tarczę, bo zapomniałem wtedy.
Fajnie, już nic nie widać.
O, ładny set. Nice headshot.
Ej, no, co wy tak do przodu wychodzicie?
Nie ma wychodzenia.
Nie, ja nie wychodzę.
No nie, wy już w ogóle z bunkra
Nie w ogóle. Poza bazą, kuźwa,
Ja byłem
żeście wyszli.
wszyscy.
obok Daniela, tylko obok.
Ty co ty taki spalony jesteś?
Ty, bo ja jestem z Battlefielda, no.
Wiem.
Nie widziałeś Battlefielda?
<laughs>
Widziałem, ale ci powiem, że kurde, nie ma szału.
Wiem, wiem.
Jak nie ma?
Głupio to wygląda, wiem.
Fajny bonus, ale kurde, nie ma szału.
No zdecydowanie nie ma, zgadzam się.
Nikt nic nie widział.
Vuhaj. No.
Wszyscy widzieli.
Ej,
Vuhaj.
Dobra, ja się
czy mi się wydaje...
Idź trochę.
Ej, ja już mam jedno życie.
Mi nic nie idzie.
No, a ja nie mam żadnego... Fuck!
Ja przed chwilą grałem w grę, która jest podobna do Koda, więc wiecie.
Więc teraz lamisz.
Ta, strasznie. Bo ja bym poszedł od razu w ogień, nie?
Gdzie ty stoisz? A tu. No tam stałeś ramię w ramię.
No, bo tam mnie strzelali mocno.
Ej, ale pilnujcie, żeby nas od boku nie jechali, co?
No, to robimy.
A jadą?
Tak.
Właśnie. Ja się pytam.
Zaraz mnie szlag trafi. Nic nie mogę trafić, nie idzie mi.
Nie, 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 dostałem heada!
Ej, od was tu gdzieś coś idzie.
Ta.
Yes.
O, mamy kolegę.
Jakiego?
Nic nie widzę, sorry.
No kurwa się chowa w tym dymie jebaka leśny.
No zabij go. Dobra, masz na jednego strzała go. Dobra.
Trzasłeś go.
Nie. No, już trzasnąłeś go.
Trzasłem. O i jego nawet.
No, Vuhaj!
Idę pan. O, dobra, może jednak nie.
Bo mi... Ja mam mało nabojów, wiesz? Jest słabo ogólnie wolno strzelna ta broń.
O, zabiłem go.
No.
Dobra, Nemezis tu jest.
O, nie mam amunicji. Ej, mam 9 pocisków, jest problem.
Wychyl się.
Nie, nie trafia w nic.
Dobra, biegnę po
Nie, czekaj. Wchodzi, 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 Paweł.
Wiem.
No.
Kurde, wziąłem ammo. Ale padłem.
Zajebiście.
Pomóc wam?
O, no, tak można w sumie, no.
No.
Gdzieś niepotrzebnie po to ammo jednak wyszedł chyba.
Generalnie sam...
O, nie pomogę drugiemu, bo nie mam tarcz.
To ja spróbuję. No, to żebym cię przebiegł się.
No musiałem, niepotrzebnie zużyłem, ale w sumie nie wiedziałem ile jeszcze do końca.
Ja coś trafiłem?
Otworzyłeś?
Co? Kiedy?
Tak. Ja myślałem, że mam jakiś...
Ej, 3? Wow.
No ty tu ładnie heady trafiasz.
No, w sumie faktycznie.
Ty masz modliszkę ile?
3?
Aha, ładnie sadzi.
A nie 5?
Ja 10.
No ja miałem 7, ale Marcin chyba miał 5 albo 6.
No to może 5. Nie, wydaje mi się, że 3.
Kurde, ale... Kurde, te granaty... Nienawidzę ich granatów. No i nic nie mogę strzelać.
Po prostu trzeba zmieniać pozycję.
Tylko, że tu jest tak...
O, stary, ja już jedno życie.
W sumie też słabo.
Zaraz będziemy chyba potrzebowali pomocy.
Tak.
Dobra, to idę do was, bo tu widzę, Daniel sobie radzi.
Tak.
No mało ich na razie u mnie.
Dobra, tam jest granat.
Dzień dobry. Sobie przeła.
Dobra, teraz jest sytuacja opanowana, spadaj. <laughs>
O, ja ci dam.
Vuhaj, chodź!
No idę. No nie granat!
Ludzi.
Jeny, wszedłem w granat. To jest mistrzostwo świata.
Gratulacje.
Leć, suko.
Ale tak mówisz?
<laughs> Ale nie wiesz tego dosłownie.
Leć! Czujesz, że do ciebie, Daniel?
<laughs>
O fuck, padłem. Czemu?
Ej, ej, ej!
Kto? Z której strony?
Widzę, że wchodzą wam.
Ratujcie, pomocy!
Dobra, idę. Masturbujcie tą spację.
O.
Help! Vuhaj!
Jak na zawołanie!
Dobra, dzięki.
Dobra, ale niech nie jeden do mnie biegnie.
Dobra, idę, idę.
Dobra, wszyscy, słuchaj, wszyscy do ciebie lecimy teraz.
Dobrze.
Dobra, chowamy się w kampusie tutaj.
Nie, żyj! Gdzie? W jakim kampusie?
To mnie się czekami.
O, tu gdzie się schowałem.
Kurwa, nie mam amunicji.
Hehe.
Ale ciężko.
Ostro. Zadanie teraz.
Ta zadanie, nie? Jak tu będzie jakieś zadanie hardkorowe, to...
Sukces jest.
Ej, wszyscy razem w czwórkę stoimy.
No.
Nie lepiej, żeby dwójka odciągała?
O.
Nie wiem. Kto ma niewidzialność?
Ja.
No to dajesz.
Coverujemy go.
Ja. Ja mam clear.
Atlas idzie tutaj.
Jeny!
Pierdzielamy.
A czemu we mnie
Granat, cofamy się.
Go, go, go!
wycelował?
Ej, ale...
Wychodźcie stamtąd.
Słuchaj, idziemy, idziemy na dół.
Idziemy budynkiem.
O kurde, poszedłem nie budynkiem.
A, dupie. I ja go mijam.
Poszedłem środkiem.
No.
Chodź, chodź, Artur, chodź.
Idę, idę, ja tam tarczę z drugiej strony atakowałem.
Trochę z tyle jesteśmy.
Zbrajasz.
Dobra, jestem z wami już. Wchodzę, wchodzę, cześć.
<laughs> Dobrze wchodzisz, ja. <laughs>
Ojej, Vuhaj. Wstydziłbyś się.
Nie? Chamstwo. Granat, zaraz zginę, pewnie. Dobra, nie.
To nie, błagam.
No, wchodźcie.
Kurwa, wchodź, jełopie.
O nie, granat, granat, granat!
Granat?
Dobra, uratowałem się.
Dobra, idę do was.
Idę, idę.
Aha. Widzę, że nie idę.
Kolejka do drabinki, nie?
Kolejka do drabinki, dokładnie.
Cover me.
Ej, w ogóle ktoś widział tego Atlasa?
Nie.
Nie.
Bo się zgubił.
Ale słyszę go.
No i bardzo dobrze.
No.
No, ja też.
Dobra, jeszcze jedno. Dobrze nam idzie. Jest, generalnie jest resryt.
No.
Jest muzyka.
Nie, jeszcze jest pewna.
No, zadanie zrobione.
O.
Okej.
Nie wykonane, a nie wykonane.
Pieprzona Nemezis. Nie mogę trafić. No. <laughs> No, super. Nemezis jest tam za rogiem. Można powiedzieć.
O, jest rakieta.
Fuck, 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 fuck.
Potrzebuję pomocy.
Dobra.
A co z tobą?
Dobra.
Ale normalnie mam szybkie reagowanie mam dzisiaj.
A mi właśnie spadło.
Ej, Atlas. Wchodzi nam.
Jeny, tarcza.
Tankuję go.
Tak, to była tarcza.
Dobra, to co? Zmieniałem pozycję i zostawiłem sobie na koniec.
Tak.
Tak, no. Dokładnie.
Dobra, to.
A, dobra.
A propos końca. Gdzie on tam jest?
W bazie.
Widzę go.
Ja go od tyłu jadę jakby, co?
Oczko, co nie?
Dbamo.
Wow! Odwrócił się do mnie twarzą.
Zabójstwo.
O, ładnie.
Asystę 300.
600.
6.
600 też.
Nie. I co najbardziej...
No i tak jesteś na pierwszym miejscu, zobacz, prawie o 10 tysięcy.
E?
No, zobacz.
U, faktycznie.
Ja chcę moje miejsce, no.
Idą! Daniel!
Dobra.
Same tarcze idą.
Idzie Marcin do ciebie.
Co za cwan.
Ale Paweł, teraz pewnie...
I ten! O nie!
Oj!
Inżynier, inżynier!
Duch.
Fuck, już mi zdjął całą tarczę.
Wiem.
No.
Kurde.
Kurwa, boję się, Daniel.
Nie też.
Czemu się boicie?
Dobra, zdejmujemy tych na razie. Dwa, granat.
Duch, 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 przed nami duch, duch, duch.
Gdzie? A, przed wami.
<laughs> No nie?
<laughs>
Chowani. No zdjął mnie, a to szturmowiec, nawet nie duch.
Ej. Artur, po prawej.
Dobra. A, nie
Duch, duch.
Może...
zdążyłem się wychylić.
Fuck!
Dobra, Daniela już nie ma, już tak na
Dacie radę?
Nie, już nie mam, zjadł mnie.
zawsze.
Dobra.
Dobra, dobra.
Potrzebujesz pomocy, Paweł?
No kurwa, idę do was, bo ja tam sam nie dam rady, idę do was.
Koreanie mają takie brzydkie stopy?
No i no,
Co ty, Daniel,
Bronimy się tutaj.
ruszaj się.
powiedziałeś?
Koreanie mają takie brzydkie stopy.
Artur, obok ciebie tarcza. A nie, to Paweł.
Nie. Heh, no, no.
No.
Się nastrzelałem.
Kurwa, no.
Wow.
Tarcza miała tak mało życia, nie...
Wow. Granat?
O kurwa, granat. Nie, szturmowiec to był. Kurde. Albo granat, nie wiem.
No. Jak mnie wkurza ta gra czasem.
Bo tam gdzieś ten duch jest, co nie, Paweł?
O.
Uważajcie!
Uważajcie, mam mało życia.
Technik obok was.
Za nami jest ten, inżynier.
Widzę.
Zginął. Zabiłem go.
Uwaga, duch wchodzi.
Gdzie?
Mój morderca, rozwalcie go.
Od domu.
Leć, szmato. Ja za słaby mam lot.
Dobra.
O, zabiłem ją.
Asysta 504.
Ha, jestem fajny.
Pomściłeś mnie, dzięki. Ja zaczyna mi się nudzić snajpa, powiem wam.
O, jeny, chowam się, chowam.
O, dostałem... Od ducha? Tak? Duch, no faktycznie.
Od ducha.
Idę, idę.
Duch.
Słuchaj, leczysz go?
Duch mnie ciągle rozwala.
Powiedzmy, że
Nie mam tarcz już w ogóle. Padam.
O.
Leczę.
O, dzięki. Pięknie.
Rozwalcie inżyniera.
O, ja wieżyczką się zajmę.
zabił mnie duch.
Gdzie duch? Jeny, padłem.
GG.
Jeszcze. O, granat tam, granat, granat, uciekajcie!
Duch, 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 duch.
Uciekaj, uciekaj!
Wow.
No, i to tyle, tak? A nie, żyjecie. Ej, jak to?
Użyłem siódemki, nie?
A ja szóstkę.
Ej, wycofuję się do GG. Nie dam rady chyba. No, koniec po mnie.
O Jeny, ja... Nie mogę iść!
Duch, duch.
Kurde!
Ej, nie, żyję. Ja jednak żyję.
Mam dać 7?
Był na mnie, no, był na mnie finisher, ale żyję. Znaczy żyję, w sensie jestem martwy, ale mogę ożyć.
Przeżyję, przeżyję. Jeny, tarczę.
Ulecz mnie, ulecz mnie.
Nie mogę.
Oj chuj.
No, nie. Niepotrzebnie to krzyczałeś.
O tak.
Uleczysz mnie, Artur?
Jo.
Uda się?
Ciebie jeszcze mogę.
Uważaj, dół za tobą.
O, ale sam padłem. <laughs>
I to było ham.
O, no i finisher na...
O, to było piękne!
O ja, dobra.
Ale ten finisher nie zadziała na ciebie.
No, na mnie też.
Właśnie też, ja puściłem już patrzę.
Znaczy na mnie zabił, ale nie do końca, tak jak ciebie.
Tak, wiem, wiem. Ten duch miał po prostu lewy miecz.
No. Tak.
Niski, niski.
Jakoś, kurde, szło teraz nieźle.
Podróba z plastiku.
O.
Stać teraz na widmo, widmo.
No nieźle. To było dobre. Mi się współpraca podobała.
No, współpraca dobra. To może na srebrze. <laughs>
Ja chcę trochę kasy, może srebro.
Dobra, co tu sobie wziąć? Wydłuża czas, czy zwiększa...
Jeny, mi najdłużej chyba ładuje tą grę. 85, kurde. Dobra, ja kończę nagrywać. <laughs> To w sumie jest 16 minut naszej porażki.
To co, może srebro, faktycznie.
O ja.
Rozgrzemy się na jednym srebrze, potem
Tylko 10 tysięcy.
A, dobra, to ja uchodzę.